Gry G M O. Kiedy kod mutuje jak wirus. Co mają wspólnego G M O i gry komputerowe? Czy gry można modyfikować genetycznie i czy takie eksperymenty mogą być niebezpieczne? dwa tysiące szósty rok. Mój pokój w domu na obrzeżach miasta. Monitor C R T emituje niebieskawą poświatę, a ja wgapiam się w pikselowego Naruto na tle Konohy. Ale to jest fajne, myślę. Mogę zagrać Naruto, mogę zagrać Sasuke, mogę powalczyć jak Rock Lee i Gaara. To tak jakby ktoś zabrał mnie wprost do świata mojego ulubionego anime. W tym czasie grałem również w inny mod Little Fighter, Bleach Bankai Revolution. Tak jak N T S D oddawało świat Naruto, tak B B R robiło to samo, ale z anime Bleach. Pomysł przyszedł naturalnie. A co jeśli dodam Ichigo z Bleacha do świata Naruto? Błyskawicznie skopiowałem pliki z jednego moda do drugiego. Klikam Start, ekran ładowania, nagle pojawia się Ichigo w Bankai. Niemożliwe, śmieję się sam do siebie. To działa! I wtedy BUM! Pierwsza eksplozja rozrywa planszę. Potem druga i trzecia. Postacie zaczynają wylatywać w powietrze jak szalone. Co, co się dzieje? Fala eksplozji maluje ekran na czerwono, a ja siedzę z otwartymi ustami, trzymając myszkę w zaciśniętej dłoni. Jak to możliwe? Kod odpowiedzialny za postać Ichigo, która nie ma żadnych wybuchowych mocy, wzięty z B B R, w którym wybuchy praktycznie się nie pojawiają, wszczepiony w grę N T S D nieoczekiwanie spowodował nieustającą serię gigantycznych eksplozji. Tamtego dnia nauczyłem się, że kod jest jak żywy organizm, wystarczy jeden niepasujący fragment, by wszystko poszło na opak. I nie dotyczy to tylko gier. Kilka lat później, czytając o eksperymencie z ospą mysią, poczułem ten sam dreszcz. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy. Zamknięte laboratorium w Canberrze, Australia. Ronald Jackson z C S I R O oraz Jan Ramshaw z Australijskiego Uniwersytetu pracują nad nowym wirusem ospy, który ma położyć kres szerzącej się pladze myszy. Plan jest prosty i sprytny. Wirus ospy mysiej zmodyfikowano w ten sposób, żeby produkował białko, które występuje w komórkach jajowych myszy. W ten sposób układ odpornościowy gryzonia, walcząc z wirusem, bierze na cel również swoje własne komórki jajowe. Czy to jednak wystarczy? C S I R O miało już doświadczenie z wprowadzaniem nowego wirusa przeciw królikom. Z czasem jednak gryzonie osiągnęły odporność i pod koniec lat osiemdziesiątych przygotowany wirus znacznie osłabił swe działanie. Pomyślano zatem o interleukinie cztery. Udowodniono naukowo, że nasilone wydzielanie interleukiny cztery powoduje wzrost wydzielania przeciwciał. Więcej przeciwciał znaczy szybsze zniszczenie komórek jajowych, a także wirusa. Wedle przewidywań nic innego nie powinno się stać, prawda? Błąd. Nowy wirus zamiast być skutecznym środkiem sterylizacyjnym, kończy się stuprocentową śmiertelnością gryzoni. Paradoksalnie to właśnie interleukina cztery, która w teorii miała wzmocnić odpowiedź przeciwciał, całkowicie wyłączyła mechanizmy obronne myszy. To tak jakby w grze podmienić miecz na mocniejszy, a postać nagle zaczęłaby atakować samą siebie. Kiedy trzy lata później wypróbowano tego wirusa na zaszczepionych myszach, znów zaczęły zdychać. Jackson i Ramshaw spojrzeli na siebie i powiedzieli: wow, czegoś takiego wcześniej nie widzieliśmy. Dalsze badania pokazały, iż nowo stworzony wirus skutecznie opiera się również w leczeniu tradycyjnymi lekami. Pojawiły się też niepokoje związane z możliwością wykorzystania odkrycia jako broń biologiczna. Kiedy teraz czytam, jak Ramshaw relacjonuje.
Nasze wcześniejsze badania nad ospą myszy nie wzbudziły żadnych kontrowersji. Używaliśmy mysiego genu, który działał tylko u myszy, więc nie wykazywał żadnej aktywności u ludzi. Kwestia bezpieczeństwa czy podwójnego zastosowania nawet nie przyszła nam do głowy. To czytam i myślę sobie, że co? Czekaj, czekaj, że co? Wzbogacanie wirusów o nowe funkcje jest w porządku, o ile tylko nie mają one infekować ludzi? Naprawdę? Dodatkowo wirus ospy mysiej jest blisko spokrewniony z wirusem ospy wietrznej ludzkiej, a wirusy ospy nieraz są w stanie atakować nie tylko gatunki, od których wzięły nazwę. Nigdy nie wiesz, co się może zdarzyć. Matko, to nie jest gra, tu nie ma przycisku reset. Stop, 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 zaczekajcie. Ten kanał jest o grach komputerowych. Przerwijmy zatem krytykę G M O i zobaczmy, jakie wnioski moglibyśmy wyciągnąć, aby gry były lepsze. Jak to przekuć na projektowanie gier. Posłuchajcie moich trzech refleksji. Przede wszystkim nie mogę nie zauważyć, jak dobrze Little Fighter jest zaprogramowany. Wielokrotnie próbowałem podmienić później pliki w różnych grach, ale zawsze kończyło się to jednym. Gra się nie uruchamia, nie ma nic trudniejszego. Zobaczmy, jak łatwo można podmienić kulę ognia na kulę lodu. Biorę pliki kuli ognia i zmieniam jego nazwę na nazwę kuli lodu. Plik kuli lodu zamieniam zaś na nazwę kuli ognia. Tada! Zobaczcie, ognisty rzuca kulą lodu, a lodowy kulą ognia. A co by się stało, gdybyśmy zamiast kuli ognia podłożyli lodową postać? Czy wtedy będzie rzucał postacią? Patrzcie, działa. Może nie wyrzuca postaci, ale przynajmniej gra się odpala. Ma nawet pewne animacje, zatem może służyć jako tarcza. Widzimy tutaj kwintesencję dobrego projektu. Postać spawnuje rzeczy o danym I D i nie ma dla niego żadnego znaczenia, czy jest to kula lodu, ognia, czy nawet inna postać. W ten sposób twórca, chcąc przerobić moc, nie musi nic zmieniać w kodzie postaci, która ją rzuca. Dzięki temu łatwiej testować i ciężej o błędy. Zobaczmy, co się stanie, gdy podmienimy pliki ognistego na pliki lodowo-ogniowego. Tada! Ci, którzy grali w L F dwa, wiedzą, że nikt w tej grze nie ma takiej mocy. Przez proste kopiowanie stworzyliśmy zatem zupełnie nowy, wcześniej niewystępujący rodzaj ataku. Czy tylko ja uważam, że taka interakcja z plikami gry jest fajna? W przeciwieństwie do tworzenia modyfikacji, która wymaga umiejętności kodowania, używania jakichś programów i innych skomplikowanych rzeczy, taka prosta podmiana plików jest dostępna dla każdego. Osobiście chciałbym, aby więcej gier było w ten sposób otwartych. To znaczy nie otwartych jak open source, ale tak otwartych, że umożliwiają taką kreatywną interakcję z plikami gry. Pamiętam doskonale swoje rozczarowanie, gdy okazało się, że plansza z twierdzy nie działa w twierdzy Krzyżowiec. Miałem nadzieję, że kopiując planszę uda mi się uzyskać w Krzyżowcu drewniane mury. To zaś, co można zrobić w Krzyżowcu, to podmienić zapisy z planszą. Można zatem na przykład zagrać z wilkiem, w trakcie gry zapisać,
That there, my lord. No entry to the treasury, sire.
A potem wczytać zapis jako planszę.
Choose your adversary.
Hurra! Teraz ja gram zamkiem zbudowanym przez wilka, a wilk steruje moim zamkiem. Jeśli mogę teraz trochę pofantazjować, to wyobraźmy sobie, że twórcy wspierają tego rodzaju zachowanie. Wyobraźmy sobie, że plansze z gier R T S można uruchamiać i w następnych częściach serii, a gry R P G udostępniają pliki postaci do podmiany. Także możemy na przykład wziąć postać N P C, podmienić za głównego bohatera i od tej pory sterować postacią N P C. Fantazjując dalej, mogliśmy wyobrazić sobie, że twórcy dogadają się w sprawie jakiegoś standardu. Także postać można by transferować między grami. Wyobraźcie sobie na przykład Wiedźmina w Dark Souls albo postać Dark Souls w Wiedźminie. Czy nie byłoby zabawne tak genetycznie modyfikować gry? A może już to robiliście? Próbowaliście kiedyś podmieniać pliki w swojej ulubionej grze? Napiszcie w komentarzach, co się stało. Chciałem też zobaczyć grę, która uczyniłaby z tego sedno swej mechaniki. Wyobraźcie to sobie. Właśnie pokonujecie pająka bossa, który strzelał do was siecią. Z jego korpusu wyskakuje pulsujący niebieski moduł. Wygląda jak skrzyżowanie chipu komputerowego z narządem wewnętrznym. Podnosicie go i myślicie, ciekawe jak działa. Podchodzicie do najbliższej sosny i z menu ekwipunku przeciągacie moduł na ikonę drzewa. Nagle trzask! Sosna wygina się i plu! Postać w grze zostaje zbombardowana szyszkami. Eksperymentujecie dalej. Bierzecie moduł odpowiedzialny za nurkowy lot orła i implementujecie go ślimakowi. Efekt? Mięczak nagle zapada się pod ziemię. Moduł regeneracji z trolla instalujecie w kamieniu. Po rozbiciu kamień skała natychmiast się regeneruje. Śmiejcie się do łez, gdy kolejne kombinacje dają coraz bardziej absurdalne efekty. Gry G M O mogłyby być świetną zabawą, o ile zostaną w grach, bo w prawdziwym życiu lepiej nie ryzykować.